Siema, z tej strony Mateusz z kanału Sirius Red Cars, a dzisiaj odcinek nie lada prestiżowy. Powiedziałbym nawet, że jest tak jakby luksusowo, gdyż dzisiaj mam dla Was perełkę z najwyższej półki Hot Wheels. Jest to oczywiście efekt współpracy trzech gigantów: Mercedesa, Monclera i legendarnego projektanta NIGO. Jest to oczywiście Hot Wheels we współpracy z Mercedesem. Nazywa się to Projekt G-Class Past to Future. Model, który ma łączyć świat motoryzacji, mody i sztuki. Model, który w rzeczywistości również istnieje i to w zaledwie 20 sztukach, co jest nie lada z rzadkością, ale taki właśnie ma być ten model. Ale dzisiaj zatrzymajmy się na chwilę i pozostajmy troszeczkę bliżej ziemi, po prostu troszeczkę bliżej gruntu i skupmy się na tym, co może dotyczyć już nie jedną osobę, a nie tylko wybranych. Mamy Mercedesa z Monclera, tworzonego przez NIGO. Film ten podzielimy sobie w ten sposób, że najpierw otworzę ten model, powiem Wam moje pierwsze wrażenia, potem w ogóle omówimy, jak do tego doszło, czemu powstał w ogóle ten projekt i kto to jest ten NIGO. Najpierw jeszcze zwróćmy uwagę, jak to tutaj wszystko wygląda. Już na samym początku widzimy, że to jest naprawdę coś niezwykłego, gdyż sam model jest zapakowany już w takie duże pudełeczko, a nie jak takie zwykłe, mniejsze, które wychodzą, co robi już na pierwszy rzut oka wrażenie. Jak widzimy, Mercedes-Benz by NIGO i Moncler Genius. Genius to jest właśnie chyba nazwa tego projektu. W dalszej części sobie troszeczkę przysiądziemy przy tym temacie, a póki co otwórzmy sobie zapieczętowane pudełeczko i zobaczmy, jak to wygląda głębiej. Widzimy od razu, że dalej jest to zapakowane w taką folijkę, co też jest rzadkością w Hot Wheelsie. Widzimy już, że mniej więcej będzie tak wyglądać ten projekcik i coś tutaj jest na magnes do łączenia, także potem sobie to sprawdzimy. Tutaj mamy piękną karteczkę MattelCreations, certyfikat autentyczności. No ja póki co jeszcze nie miałem nic takiego w rękach, więc to też jest naprawdę czymś fajnym. Ale rozdrzyjmy sobie tą folikę tutaj, a nie będziemy nawet tego robić. Zróbmy troszeczkę wandalizmu. I oczom ukazuje nam się piękne, czarnomatowe pudełko.
Bo już mi się coś tam otworzyło, ale ja wcale nie chciałem tego zrobić. Najpierw przysiądźmy sobie chwilę przy tym właśnie czarnomatowym, pięknym pudełku. Widzimy tutaj już kawałek tego samochodu. Jest tutaj Moncler, pikowana skóra, jest tutaj karnisterek z paliwem, no i oczywiście projekt Past to Future. Na dole też piękny napis już mieniący się Hot Wheels, czarny. Na dole napis Where the future is driven by the past. Tutaj kolejne elementy tego samochodu. Jedyne, czego mi tutaj brakuje i wiem, że tego nie ma, to jakby było jeszcze napisane, jak jest limitowana ta sztuka i który ma numer. To by już sprawiało nam wrażenie całkiem lepsze. A nam ukazuje się kolejne zabezpieczenia. Naprawdę ten model jest bardzo fajnie zabezpieczony, co pokazuje, że naprawdę starannie docenili ten model i jest coś więcej niż jakieś zwykłe RLC. Na pierwszy rzut oka tutaj pokazuje nam się ta ala pikowana kurtka od Monclera. Oczywiście jest to plastik, nie jest to prawdziwy ten. Jakby to było faktycznie robione przez Monclera i pikowane, no wtedy ten model myślę, że kosztowałby dużo, dużo więcej. A nawet jak sobie zaraz zobaczymy, jak widnieją ceny różnych rzeczy na Monclerze, to wtedy zrozumiemy, że cena, którą za to trzeba było zapłacić, czyli tam około 400-500 zł, jest tak naprawdę niczym. Otwórzmy sobie teraz, tutaj widzimy dalej również jest znaczek Hot Wheels kolejny, tutaj jest ala kurtełkowata. Dobrze, otwórzmy sobie kolejne zabezpieczenie. No i tutaj już będzie nam się pokazywał nasz Hot Wheels. Piękna G-klasa. Dawajcie znać w ogóle, czy jesteście fanami tego modelu, czy Wam się on podoba. W rzeczywistości oczywiście, jeśli chodzi o G-klasy, bo wiem, że ludzie dzielą się na tych, którzy je kochają, którzy nienawidzą. Dla jednych jest to luksusowa, prestiżowa furka, a dla drugich terenówka do lasu. Ja jestem chyba raczej z tych drugich. Tak więc przejdziemy sobie zaraz do otwarcia tego modelu i zobaczymy, jak on prezentuje się na wolności. Po 10 minutach siłowania się z zatrzaskiem, aby otworzyć w ogóle ten model, no się w końcu udało i prezentuje nam się już to wszystko w ten sposób. Tak naprawdę możemy zobaczyć tutaj dwukolorowy model G-klasy. Jest to oczywiście nowy odlew robiony specjalnie dla tego modelu. Widzimy na tablicach napis Past to Future, duże, fajne felgi. Czy one są gumowe?
Oczywiście są to kółeczka Real Riders. Tutaj również jest wszystko plastikowe, także nie powinniśmy oczekiwać niczego więcej. Jest znaczek Monclera. Sprawdźmy sobie detale. Oczywiście światełka wszystkie są. Nawet tutaj, jeżeli się nie mylę, jest tu zbiornik paliwa. Też jest naznaczony na czarno. Karnisterek złoty. Wszystkie detale wyglądają bardzo dobrze. Na razie nie ma się do czego przyczepić. Nie wygląda też, żeby miało przyjść jakieś uszkodzone, a wiadomo, że to różnie naprawdę bywa z tymi Hot Wheelsami. Na pierwszy rzut oka z zewnątrz wszystko wygląda bardzo dobrze. Twórzmy sobie teraz tą górę pikowaną, bo jest ona oczywiście ściągana i oczom okazuje nam się złote elementy, na których się właśnie ono trzyma. Jest to konstrukcja, wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Na pierwszy rzut oka model sprawia wrażenie naprawdę świetnie wykonanego. Oczywiście no, nie ma co porównywać z jakimikolwiek mini GT-kami czy jakimiś innymi modelami, gdyż jest to troszeczkę inna półka cenowa, wręcz przeciwnie, cenowa, znaczy oczywiście cenowa jest też inna, ale niestety działa to wręcz przeciwnie niż moglibyśmy się spodziewać. Tak czy siak nie żałuję kupna tego modelu. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić i naprawdę oczekiwać tego, no ten środek. Środek nie jest wykonany tak, jak można byłoby oczekiwać. Chciałoby się, żeby ten przód, tutaj deska rozdzielcza była naprawdę wykonana w taki sposób, jakobyśmy widzieli wszystkie szczegóły, ale niestety tak to nie wygląda. Dlatego to jest na pewno duży minus. Tutaj widzimy również z tyłu głośniczki, które były tak samo w oryginalnym modelu, który jeździ po ulicach. Znaczy wątpię tak naprawdę, żeby ktokolwiek jeździł tym samochodem, tworzony właśnie we współpracy z Monclerem w rzeczywistości, bo każdy kilometr przejechany tym samochodem traci na wartości sam samochód. Tak to wygląda. Jeszcze od spodu mamy potwierdzenie, że jest to Mercedes-Benz Project G-Class Past to Future. Tutaj fajnie by było, gdyby był na przykład napis, że jest to model numer 725, załóżmy z iluś tam. Z tego co kojarzę, tych modeli wyszło około 11 tysięcy. Poprawcie mnie w komentarzu, jeżeli się mylę. Ja odłożę ten model troszeczkę teraz na bok i porozmawiamy sobie bardziej w temacie, skąd w ogóle wziął się pomysł na coś takiego, na stworzenie takiego modelu. Jak w ogóle do tego doszło, że ten model mamy teraz w rękach i te modele samochodów w ilości 20 sztuk gdzieś tam sobie jeżdżą po świecie. Zacznijmy od Monclera. Jest to oczywiście marka kojarzona głównie z puchowymi kurtkami premium, ale od kilku lat rozwija program Moncler Genius.
To nazwa Genius, którą mogliśmy zobaczyć tam wcześniej na pudełku. A ideą Genius jest zapraszanie znanych twórców z różnych branż, tutaj nie tylko projektantów mody, żeby właśnie interpretowali te DNA marki jakby po swojemu. I wcześniej były już kolaboracje z różnymi artystami, muzykami, innymi domami mody, a w 2023 roku Moncler postanowił właśnie pójść o krok dalej i wejść w świat motoryzacji. Natomiast sam Mercedes już od dawna próbuje podkreślić, że ta G-klasa to nie jest tylko ten samochód terenowy do lasu, który miał wozić po nierównym terenie, ale aktualnie ma być tą ikoną stylu. Właśnie to auto z własną legendą, od rajdów po czerwone dywany. Dla marki taka współpraca to idealna okazja, żeby właśnie pokazać G-klasę i to, że potrafi ona być równie modowa, co na przykład jakieś luksusowe sneakersy. No i właśnie tutaj wchodzi NIGO, założyciel kultowego Bape, kreatywny dyrektor Kenzo, człowiek, który od lat łączy streetwear z luksusem. Mercedes i Moncler potrzebowali kogoś, kto rozumie obie strony, modę high-end i miejski styl. NIGO wziął właśnie tą klasyczną G-klasę i spróbował ją wymyślić na nowo. Efektem jest właśnie projekt G-Class Past to Future. Art car z ogromnymi kołami, metalicznymi akcentami i przede wszystkim z tym słynnym, pikowanym dachem inspirowany kurtką Moncler. To właśnie ten dach stał się symbolem całej kolaboracji. Motoryzacja spotyka puchową modę. Według doniesień, tak jak już wspominałem wcześniej, powstało zaledwie 20 prawdziwych egzemplarzy, czyli tak naprawdę nie można nazwać tego seryjnym samochodem, a raczej jakąś rzeźbą, dziełem sztuki. Hot Wheels natomiast przełożył ten pomysł na skalę 1:64, dzięki czemu my możemy mieć teraz w rękach ten wspaniały, luksusowy, prestiżowy model samochodu. Miniatura oczywiście zachowuje te wszystkie charakterystyczne detale. Zdejmowany tutaj w cudzysłowie puchowy dach, tartanowe wnętrze i złote akcenty. Dlatego w skrócie można powiedzieć tak, że Moncler chciał pokazać, że moda to już nie tylko ubrania. Mercedes, że G-klasa to styl życia, a nie jakieś auto terenowe, a NIGO spiął to wszystko całą swoją wyobraźnią. I właśnie zderzenie tych trzech światów sprawiło, że dziś możemy trzymać ten model w rękach, który jest, no trzeba to powiedzieć, czymś więcej niż zabawką.
To tak naprawdę mały fragment historii współczesnej kultury pop. Zwróćmy uwagę, jak to wygląda w ogóle na stronie Monclera. Kiedy wejdziemy i wpiszemy sobie współpraca właśnie Moncler, Mercedes-Benz by NIGO, możemy znaleźć dużo ciekawych różnych rzeczy i na przykład najtańsza rzecz, jaką tutaj widzę, czyli casualowa czapeczka, to jest koszt jakichś 280 funtów. Więc patrząc na ceny tych rzeczy, wydaje mi się, że naprawdę te 500 zł wydane na stronie, na dropie, czy też około 700 zł z drugiej ręki nie jest przesadzoną ceną, a wręcz przeciwnie, bym powiedział, że naprawdę w porządku jest to cena, tym bardziej, że na pewno na tym nie stracimy, a może być naszą małą inwestycją. Podsumowując cały ten materiał, mogę śmiało powiedzieć, że w rękach mam małe dzieło sztuki, które w przyszłości na pewno będzie nabierać na wartości i wydaje mi się, że każdy fan Mercedesa, każdy fan G-klasy powinien mieć ten samochód w swojej kolekcji. Naprawdę postawić go na półeczce, móc sobie zerknąć na niego, spojrzeć, pomyśleć o tej całej współpracy, która miała miejsce. Także dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Dawajcie znać, czy macie tą G-klasę w swojej kolekcji, czy może macie inne G-klasy już z Hot Wheelsa. Tak czy siak, dawajcie komentarze, zrobi to na pewno jakiś większy zasięg dla mnie, łapeczki, subskrybujcie, wszystko co się da, niech ten film poleci do przodu. A tymczasem ja dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie i na razie, hej!